Cześć, witamy Was bardzo serdecznie. Po tej stronie Artur, Retrogralnia.
I Borg.
Dzisiaj będziemy mieli właściwie trzeci filmik finałowy.
Trzeci. Finałowy.
Jest to drugie podejście do tego filmiku, dlatego że pierwsze nam się lekko nie udało.
Popsuł, ale to nawet dobrze. To nawet dobrze, bo teraz już umiemy lepiej grać, <laughs> będzie trochę lepiej to wyglądać.
On jest tego winien, on jest... Tak, trochę trenowaliśmy. Dzisiaj też mieliśmy trochę czasu ochłonąć po wczorajszych emocjach związanych z pierwszym uruchomieniem automatu. <laughs> Oczywiście nie było żadnych emocji, ale okej.
Także nie, jak to nie było emocji? Zawsze są emocje.
No ale w każdym razie dzisiaj będziemy mieli możliwość pogrania w Asteroid, dobrze, Arkanoid, sorry, obok.
Mogło się popsuć. Arkanoid. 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 Asteroid obok stoi. No niech się nie myli.
Tak, dlatego dość często się myli. No, akurat mamy co?
Akurat co? Akurat mamy tą przyjemność, że ogrywamy to w cyklu Multi Platform Games z innymi kolegami, youtuberami, którzy nie mają tyle szczęścia co my i nie grają na oryginalnym automacie, ale grają na innych platformach.
Tak. Znaczy nie grają na automacie, bo automat nie jest oryginalny, więc bo już ustaliliśmy.
Nie grają na automacie. No, płyta jest oryginalna, automat licencjonowany.
Płyta jest oryginalna, ale nie gra. Tak.
Automat licencjonowany.
No i co? No i zaraz będziemy grać w grę.
Tak jest.
To co? Gramy. No to co? Wrzucimy monety.
Rzućmy moneciki.
Już wiecie, że to trochę oszustwo z naszej strony. Wrzucimy sobie 4 kredyty na bogato.
Na bogato.
Weźmiemy dwóch playerów. No i co? Intro i Waus jest nasz. Dzisiaj dojdziemy.
Do 10 milionów.
Tak, pobijemy rekord dzisiaj.
36 planszy.
Zobaczymy, czy nam się w ogóle uda dzisiaj jakoś sensownie zagrać. Bo ta gra jest
Ciężka?
no, na gałce, jak już wczoraj stwierdziliśmy, jest to dość specyficzny rodzaj grania. Niektórych bonusów lepiej nie brać, bo po 3 kuleczki.
Co robi bonus D? A, to
To takie trochę słabe, bo tak naprawdę 3 kuleczki, a szeroka paletka, szeroki waus jest ten. No mamy w końcu lasera, więc możemy sobie spróbować wziąć. Rozwalmy wszystko, co jest z boku. Spróbujmy włożyć piłeczkę.
na górę?
Tak, ale chyba nam się nie uda.
Jakiś przeciwnik lata, trójkąt śmierci.
No, teraz przyspieszyła nam piłeczka niestety.
Czemu wredna piłka przyszła? Co robi E?
Powiększa platformę.
To trzeba było wziąć.
Nie, muszę P wziąć, bo to jest... Nie da rady.
Przyciąganie?
P to jest kredyt dodatkowy.
Daj, teraz ja.
A, teraz ty, przepraszam.
No. Teraz poznacie rękę mistrza.
I w końcu <laughs> poznamy w rękę Borga.
No, wczoraj udawało mi się tylko <laughs> dwa odbicia zrobić.
Drugi, tak.
Drugi.
Jak doszliśmy do pewnego takiego konsensusu, że kurczę, nie mogę mówić.
Borg, spokojnie, ale to takie, naprawdę ta gra jest trudna.
Dobra. Dobra,
Na tej wszyscy stwierdzą.
ustalmy, że ty będziesz mówił, ja będę komentować.
Tak.
No teraz widzę, że ci idzie dobrze.
O, B to jest bardzo ważne. Trzymacie piłeczkę i przenosicie się na następną planszę.
Co robi B?
Dostajecie punktację, teleport otwarł się i możecie przejść do następnego. Także tak jest.
Cheater. Po prostu jesteś cheater.
Tak jest. Teraz będziemy niestety mieli troszeczkę podwójnie, tak.
No, te srebrne bloki się dopiero podwójnie trzeba uderzać.
No niestety jak weźmiemy, jeżeli wsadzimy o właśnie na taki ten, no niestety dość wrednie się zrobiło.
O, to fajnie. Aha, wróciło ci niestety. Jak mówiłeś, że najgorzej się boki planszy ogrywa.
Tutaj ten największy bok, to znaczy największą ilość od tamtej B, Jezus, złapię, jest teleport.
Laser. Ty, no nie, no to jeszcze tę planszę zgrasz.
No zdarza się, a najgorsza moja plansza, więc teraz to już jest koniec szaleństwa.
Ty oszuście mały.
Chyba że jakiś ten...
Złotych się w ogóle nie da z bloków.
Złotych się w ogóle nie da. Tutaj możemy sobie trochę zwolnić piłeczkę.
A, sprytnie. Czyli co, musisz piłeczkę ten wprowadzić tam na górę, tak?
Ale ona się bardzo szybko rozpędza do poprzedniej szybkości. Tak, i to tak wrednym kątem, więc naprawdę bardzo kłopotliwe.
To by się przydał bonus ze strzelaniem.
Teraz, o jest, udało się troszeczkę.
A, super. Trójpiłk.
Trójpiłka i trochę trójpiłka nam tu chaos wprowadza bardziej niż się wydaje. I to jest bardzo wredne.
Tak, to czy...
O, udało się, dobrze.
O nie, no kurczę.
Spowolnimy troszeczkę, dobrze, super. O, jest B! Słuchajcie, następna plansza.
Jezus Maria, Artur. To jakieś przyznaj się, że wieczorem wczoraj przełączyłeś na inny poziom, na gracza pierwszego.
<laughs> I pobiliśmy kredyt. Tak, zostałem na noc w sklepie.
Tak, gracz pierwszy easy, gracz drugi hardcore.
<laughs> Tak, udało się ten laser. Nie będziemy lasera brali, bo tu nam się jednak szybka plansza, więc nam się bardziej przyda szeroka rakietka.
Ile planszy jest w tym automacie?
33, 36 w nesowej wersji i ostatni walczymy z czymś, co jest głową wielką. I dzięki temu możemy sobie... I jedynie on może nas zniszczyć tak naprawdę.
Aha, w końcu.
W końcu.
Teraz Artur, opowiadaj do
Nazywa się to Doch. Doch to jest tak, Master of Disaster tutaj.
of Disaster.
Bierz B, bierz B.
Nie, spadaj.
Nie, <laughs> miałeś szansę.
Nie, Artur. Nie będę brał żadnych bonusów.
Bierz E.
<laughs> Ty mnie rozpraszasz po prostu się mi...
<laughs> Przepraszam, Borg, przyznaję, że trochę cię rozpraszam, ale akurat B było fajne, bo to wiesz, od razu ci... Ja teraz spróbuję laserem.
Trzeba...
No i widzicie, tym razem bardzo szybko, ale niemniej rekord jest...
No...
Usłyszycie muzyczkę, chociaż jest strasznie cicho ustawione trochę, przyznaję się. Usłyszycie fajną muzyczkę, jaka jest przy wpisie. Bierz to B, bierz to B.
Co to robi B?
Nie zdążyłeś. Przenosi cię do następnej planszy.
A!
To, co chciałeś.
Ale nie chcę, ja chcę uczciwie przejść, nie chcę jak ty cheatować.
Rozumiem. Lasery. Dobrze, strzelasz. Skup się na piłeczce.
Jak ona jest w górze, to wtedy najlepiej jest strzelać. O, ładnie ci się udało, pięknie. Boczne, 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 tak, tak, tak. Tak jest, jak mała dziewczynka. <laughs> B. Bierz, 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 B i na bok. O właśnie.
<laughs> A, jestem na drugiej planszy Arkanoida. <laughs> Jaka radość.
<laughs> W końcu.
Czekaj.
Jest nieźle, ale niestety, gdybyś przeszedł 20 tysięcy, byś miał następny, no nie udało się.
Nie, game over. To bym zdobył ten, zdobyłbym punkt na paletkę. No nic, no to ty możesz dokończyć tą mistrzowską grę.
No dobrze, no zaraz zobaczymy. No przyznam się, że jeżeli dojdę do 70 tysięcy, to będę w szoku, bo pierwszy raz mi się teraz udało na tym automacie, mimo że jesteśmy, króciutko go mam.
Nieźle ci.
Więc no, znaczy ten, no trudny jest, przyznam się, że trudny jest po prostu kontroler.
Strasznie trudna gra.
Na tym kontrolerze trzeba go po prostu bardzo mocno wyczuć i to gałka śmierci jest po prostu ekstremalna.
Gałka śmierci.
Dobra, spowolnimy sobie może troszeczkę. Tak, spowolniliśmy troszeczkę piłeczkę.
Jej.
To dobrze, bo tutaj się zaczyna ostro robić. Jeżeli uda mi się dojść do następnej planszy, tak naprawdę my łamiemy pewnym rodzaju szyfry, bo każda z tych plansz, o, może się uda poszerzyć nam, udało się.
Jaka jest historia, tak? Za tym?
Tak, że to jest jakby łamanie szyfrów na każdej planszy, te klocki są rodzajem szyfru i przechodzenie przez następne, do następnego jak gdyby poziomu, to jest następny szyfr. Rozbijanie tych klocków jest po prostu łamaniem szyfru. Słuchajcie, może się jakoś uda nawet.
No, Artur.
70 tysięcy już jest. Może do setki dociągniemy, zobaczymy. Jest to niemałe osiągnięcie, przyznaję. Zaraz będziemy mieli Space Invaderka, słuchajcie, takiego stworka, jeżeli nas przejdziemy do następnego. Zaraz zobaczycie, to wam się spodoba.
O, jakieś nawiązanie chyba.
<laughs> Nawiązanie, tak, zresztą ona tam gdzieś w jakimś tym się... Tylko tutaj właśnie jest ciężka plansza, bo tutaj...
Ja, to jest ciężka plansza, bo tutaj trzeba wybić całego podwójnie.
Tak, trochę spowolnimy sobie, ale ona niewiele pomaga, bo te szybko ją rozpędzają. O właśnie. Ach, no i niestety.
Ach.
No ale 75 tysięcy. O. Strasznie fajna muzyczka. Dobrze. Apa, apa, apa. Jestem, jak widać.
Apa jesteś, Artur Pacan.
<laughs> Tak.
<laughs> O co chodzi?
No, apa, apa. Po prostu tak kiedyś się podpisywałem, tak zostało, teraz nie napisałem.
Game over.
No i tyle. No to co, zapraszamy Was do grania.
Asteroidy.
Sam powiedziałem teraz, kurde, no to na A i to na Arkanoid.
Widzisz? Tak, Arkanoida.
Arkanoida
Jest to naprawdę fajna gra i bardzo wciągająca. Gra właściwie dla wszystkich pokoleń, bo i młodzi, i starzy. I myślę, że jak puścicie Arkanoida mamie i bratu, to będą się tak samo cieszyli.
też zagra. Gameplay prosty, choć zasada prosta, trudna gra.
Gameplay prosty, ale jeżeli by komuś się udało, żeby zobaczyć, jakie doznania są na grze w automacie, jeżeli ktoś przerobi padełka do Atari, tak, te pokręty, albo podłączy do Atari właśnie padełka, to bardzo podobne doznanie jest ewentualnie no, do Ponga, prawda, bo to jest ale tutaj ta gałka stawia opór lekki, ona nie jest taka, tak, ona wygląda, ona czuć jakby była łożyskowana była, prawda, takie kuleczki jakby przeskakiwały, więc to daje dość ciekawy efekt, no troszeczkę inny niż do tej pory.
Pokrętełko też ma taką fajną, ma bezwładność taką. Tak.
W sumie nie mieliśmy z tym do czynienia takie w tej formie, to nie?
Nie mieliśmy takiej okazji. Tak, pongi też lekko chodzą zazwyczaj, a tutaj takie łożyskowe.
One po prostu się kręcą właśnie takie no, jak gumka, no, nie mają, a tu jest ten opór.
Tak, no, nie mają oporu, a tu jest zdecydowanie opór i bezwładność.
No, jeszcze w automacie, tak. W automacie jeszcze wymienimy tylko to pokrętło.
Jakieś ładniejsze?
Tak, będzie srebrne pokrętło, bo ono oryginalnie było srebrne z takimi gwiazdkami tu w górnej części, ja już takie pokrętło znalazłem gdzieś tam na jakiejś aukcji, nie są to jakieś wielkie pieniądze, więc na pewno to wymienimy.
O, to powymieniamy.
I co? No i tyle.
I będzie można grać. A, już można, tak jest.
Grać już można. A, teraz tak, zapowiedź, bardzo ważna rzecz, bo zapowiadamy następną grę, którą będziemy w przyszłym roku w ramach
<laughs> Roku? <laughs> Za 2 lata.
na przyszłym cyklu, tak, Multi Platform Games.
Cyklu, tak, Multi-Platform Games.
Będzie to Rick Dangerous 2. Powinienem powiedzieć tu.
2, Rick Dangerous 2.
<laughs> Ale nie, Rick Dangerous 2, świetna gra, no, na Komodorku zagrywaliśmy się na nim wściekle.
Ale wyszła na wiele platform i będzie można te platformy sobie pooglądać.
Ona wyszła na bardzo, myślę, że na pewno będziemy chcieli zrobić z tego filmik i będzie on bardzo ciekawy dla Was. Będzie to bardziej no, taka gra, będzie to przygodówka, no to troszeczkę inny.
Na dłuższe posiedzenie. Tak. Może posadzimy Michała, on w to umie grać.
O tak, Michał bardzo lubi tą grę, więc myślę, że da nam doznania lepsze niż my w Arkanoida.
Tak. Ja Mefixa posadzę. I nie będzie lamił tak jak ja lamię, tylko będzie grał.
<laughs> Oj no, ja naprawdę trzeba potrenować.
Ja obiecuję, że ja nie. Ja obiecuję, że ja zrobię taki godzinny stream albo filmik, jak gram w River Raid'a i to będzie gra, w którą nie lamię.
No.
I będzie wesoło.
Każdy ma ten. Jeszcze raz dziękujemy bardzo za uwagę.
Każdy ma swojego konika. Dziękuję bardzo.
Artur, Retrogralnia.
Borg?